Witam bardzo serdecznie na kanale Wróżka Fortuna kłania się. Dzisiaj, moi drodzy, czytanie ogólne, wiadomość dla Ciebie. Bardzo serdecznie zapraszam do wysłuchania. Dziękuję, moi drodzy, za to, że jesteście, za komentarze, które czytam, ale czasem tak naprawdę nie zdążę albo odpisać, albo Wam tutaj wysłać serduszek. Także, moi drodzy, na pewno jestem tutaj i z Wami. Może już w weekend wezmę się za komentarze, za odpisywanie, za czytanie z tych moich kanałów, nie tylko tutaj, ale też z tych dwóch moich. Także zaczynamy. Tylko podniosę kartę, bo akurat przy tasowaniu upadła. Dobrze. I to upadła bardzo dobra karta. Wiedziała, jaka ma upaść. Co tutaj idzie, moi drodzy ryby? Sprawy dwóch sfer życia, uczuć i finansów. O, jakie piękne słońce. Ale. Idą, moi drodzy, jakieś wybory. Jest jakiś w życiu labirynt tutaj koło Was. Próbujecie tak naprawdę ogarnąć wiele spraw w Waszym życiu. Jest szczęście, jest zadowolenie, jest miłość, jest satysfakcja. Tutaj tak naprawdę w tym pierwszym rzędzie jest wszystko, tak? Ale idą wiadomości, moi drodzy, też właśnie nieszczere. Tutaj jest taki naprawdę, nie wiem, albo koło Was osoba, albo osoby, które ciągle są tak jak gdyby, nie możecie wyjść z takiego labiryntu, takiego czegoś, nie wiem, albo nieszczerego, dwulicowa jakaś osoba, która ma maski. To może być osoba, która jest bardzo zmienna. Raz tak, raz dobrze, raz źle. Tutaj jest osoba koło Was, która przekazuje Wam też może jakieś informacje. Niby to jest wszystko na poziomie i tak dalej, ale tutaj, moi drodzy, ucieka Wam ten czas. No nie wiem kto i co, ale ucieka Wam ten czas. Pamiętajcie, moi drodzy, że tutaj idzie do Was bardzo duże wsparcie od mężczyzny również. Szczęście. Wsparcie bardzo duże. Mężczyzna, który przyjdzie do domu i jest wyznaczony jakiś nowy kierunek dla Was. Możliwe, że ktoś Wam zaproponuje Współpracę. Możliwe, że ta osoba właśnie przyjdzie do domu. Tutaj trzeba będzie się przyjrzeć głębiej, że tak powiem. Jest miłość koło Was i jest jakaś propozycja właśnie. Czy ta propozycja będzie dotyczyła tylko uczuć? Nie wiem, dlatego że tutaj może być propozycja wyjazdu, ale też i uczucie w tym wszystkim, wyjazd, może podróż jakaś wspólna, ale też wspólna praca. Coś się szykuje tak naprawdę, ktoś przyjdzie z propozycją, ktoś do Was i to może być mężczyzna, ale też nie musi. To może być również, moi drodzy, osoba kobieta, tak? O płci żeńskiej. Ktoś przychodzi i ktoś coś proponuje Wam. Wyjazd, współpracę. I tutaj będziecie się zastanawiać, ale to ma głębszy sens, pamiętajcie. To ma głębszy sens. Bardzo dobra propozycja. W ogóle dużo osób koło Was, jest dużo spraw, dużo zamieszania, ale tak naprawdę Wy działacie z pozycji serca, z bardzo dobrej pozycji. Macie szczęście do ludzi. Może nie zawsze tak było, ale tak naprawdę jest tutaj dużo przychylnych osób, jest wsparcie emocjonalne. Jeśli tego jeszcze nie czujecie, to będzie. Tylko unikajcie też, moi drodzy, jakichś pomówień, plotek, bo tutaj ten czas Wam ucieka, ale też ta energia no, nie jest dobra. Właśnie. Są jakieś, generalnie są dobre osoby koło Was, ale troszeczkę dwulicowości jest, tak jak zawsze. Raz ktoś ma dobry humor, raz zły humor. Ktoś Wami tutaj też próbuje może manipulować. Także uważajcie. No oczywiście jest nowy pomysł, nowa osoba, nowa droga i na pewno bardzo fajna. Albo tutaj współpraca się szykuje owocna, ale też to jest z pozycji uczuć, bo tutaj uczucia się odbijają, tak? Miłość i serce. Na pewno kochacie podróże, na pewno kochacie ludzi, choć nieraz sparzyliście się. Na pewno lubicie towarzystwo i ludziom tak naprawdę lubicie pomóc, wyciągnąć do kogoś dłoń pomocną. Tutaj, moi drodzy, ja myślę, że wkrótce przyjdzie propozycja podróży, ale też tutaj to może się wiązać z jakimś Z jakąś współpracą, interesem, transakcjami finansowymi. Coś korzystnie będziecie kupować czy sprzedawać. Bardzo dobry czas dla Was, ale tak jak mówiłam, jedno ostrzeżenie. Wokół Was tracicie czas czasem na takie osoby, które lubią bardzo dużo dyskutować o innych, lubią po prostu plotki. Nie traćcie czasu, tylko działajcie i tak naprawdę to się traci energię, jeśli się rozmawia o kimś, przekazujemy tej drugiej osobie energię i to nie warto. Ja zawsze mówię, ja mam zabezpieczenia swoje energetyczne, także tutaj na mnie w tym moim zawodzie nikt mi nie szkodzi, mogą o mnie rozmawiać, bo ja mam tutaj specjalne swoje kody, zabezpieczenia, które dla mnie są specjalnie pode mnie i ja sobie sama tutaj to utworzyłam, te kody, te zabezpieczenia i na mnie nie działają żadne plotki, pomówienia i inne rzeczy. Do mojej energii jest się trudno dostać, a w zasadzie to jest niemożliwe. No ale nie dziwcie się, pracuję z różnymi osobami, prawda? I generalnie, tak jak mówię, ludzie wokół mnie również są bardzo, klientów mam na poziomie przychylnych, ale zdarzają się takie osoby, które potrafią dzwonić, moi drodzy, w nocy i którzy też tą moją energię albo po alkoholu i też nie szanują takiej osoby, tak jak ja, bo uważają, że to jest telefon zaufania czasem, także ja też muszę się chronić, ale generalnie 95% to mam klientów bardzo dobrze ułożonych, wychowane osoby, sympatyczne, rzetelne i tak dalej. Także ja jestem bardzo zadowolona, ale tak jak mówię, czasem zdarzają się właśnie takie przypadki i wtedy też miałam jedną taką osobę w tamtym tygodniu, która, dlatego wyłączam, staram się wyłączać telefon na noc, powiem Wam, ale są takie przypadki, że ktoś zadzwoni właśnie i ja czasem, no nawet i człowiek zaspany odbiera ten telefon, prawda? I tutaj do mnie jakieś ma ale ten człowiek, ale też mówi źle o innych. I tutaj właśnie są też u mnie w życiu takie sytuacje. No ale to tyle o mnie, kochani. Ja Was bardzo gorąco pozdrawiam. To wszystko. Życzę wspaniałego dnia. Do usłyszenia i trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie wszystkich. Do usłyszenia.